Rycerza buław, 9 mieczy i wezmę tą ostatnią może kartę, dwie przedostatnie, 3 buławy. Ok. Jeżeli chodzi o zdrówko dla bliźniąt w miesiącu czerwcu, zwróćcie uwagę na kręgosłup. Na kręgosłup, tak, na kręgosłup, na stawy. I zwróćcie uwagę jeszcze na dziewiątkę mieczy, stany depresyjne. Ok. Bliźnięta w miesiącu czerwcu muszą trochę zmienić podejście do niektórych spraw. Większość z tych spraw będzie się opóźniała. Na przykład szukam pracy teraz, ta praca znajdzie się później, szukam dziewczyny teraz, ta praca znajdzie się później. To jest w minusie. 3 buławy. Zmień trochę podejście do spraw, żeby przyspieszyć niektóre sytuacje. Co cię spowalnia, to są na pewno ludzie, którzy nie do końca ci życzą dobrze. No ale dobra, słuchajcie. Dam jeszcze jedną kartę, żeby nie było tak ponuro w tym układzie dla bliźniąt. Król buław. Dobra, jeżeli chodzi o finanse, pierwsza połowa czerwca w pracy możecie mierzyć się z nieuczciwością, z nielojalnością i z niezwykle to szybkością pracy. Mogą być jakieś kłody pod nogi, może tutaj się coś takiego dziać, co wy niekoniecznie będziecie lubili tych zadań w pracy, ale musicie, żeby mieć trochę lepsze pieniądze. Finansowo nie będzie ani najgorzej, ani najlepiej, będzie tak średnio, ale dobiorę może jeszcze kartę dotyczącą finansów. No wy cały czas jesteście rozczarowani tą robotą. Wy chcecie zmienić tą robotę ze względu na ludzi. Nie ma tam jakichś mega, mega super, że tam powiem, warunków i wy będziecie chcieli zmienić. Druga połowa czerwca zmienicie pracę na dosyć lżejszą, ale to dopiero wtedy, jak zmienicie podejście do świata i generalnie wtedy może się coś fajnego zacząć. Jeżeli chodzi o miłość, 4 kielichy, rozczarowanie byłym partnerem, byłą partnerką, jeżeli jesteście wolni i spotykacie na drodze byłego lub byłą w sądzie ostatecznym, czyli zmartwychwstał.
To też zmartwychwstałe wasze problemy związane z byłym, byłą partnerką. Jak będzie w drugiej połowie czerwca na miłość? Bo tutaj kart nie ma za ciekawych. Paź buław. Dostaniecie fajne informacje. Dostaniecie fajne informacje dotyczące właśnie jakiegoś tutaj projektu, ale jeżeli pytamy o miłość, dostaniecie informację od osoby z przeszłości. I akurat z królem buław będzie to oznaczało, że ta osoba może mieć zodiakalnego barana, lwa lub strzelca i będzie to dosyć ciekawa informacja, dzięki której zmienicie coś w sobie i w relacji. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji i wasz partner, partnerka jest pracoholikiem, bo mamy króla buław, otworzyć się na nowe, zmieniać coś w związku, może wy coś zmieńcie, idźcie na terapię, porozmawiajcie i nie rańcie się nawzajem przede wszystkim. Dobry czas na naukę, dobry czas na szkolenia, ale niekoniecznie dobry czas właśnie na ta pierwsza połowa czerwca, na pewne rozwiązania w sprawie miłosnych. Za to druga połowa czerwca daje Wam tutaj już na odwrót, czyli w miłości będzie dużo, dużo lepiej. Zasłonię jeszcze tą kartę jedną. Dziewiątka denarów. Tak, dziewiątka denarów. Wyciszajcie się, idźcie gdzieś do parku, idźcie pomedytować. Właśnie dużo medytujcie w tej karcie, jeżeli będziecie mieć tutaj odrobinę prywatności. I 9 denarów przede wszystkim mówi o tym, zwiedzanie jakiegoś fajnego miejsca, na przykład artystycznego, nie wiem, teatr, wernisaż tutaj, czy po prostu idziemy do ogrodu jakiegoś lub na działkę. Tam wypoczniecie, tam nabierzecie tchu, bo pierwsza połowa czerwca nie za ciekawie, za to druga może już być lepiej, lepsze finanse w pracy widzę i zmianę pracy. W przyczynie problemu, no ludzie mogą mieszać, tak jak już mówiłam. Musicie na to uważać, musicie zwrócić na to uwagę, dlatego że ta pierwsza połowa czerwca ci ludzie mogą wam tutaj robić różnego rodzaju zamieszania. Mamy rycerza mieczy, który pojawia się i znika, czyli pewna osoba, która robi w waszym życiu zamieszanie, po prostu przychodzi, robi zamieszanie, następnie odchodzi. Może to być jakaś koleżanka, może to być jakiś kumpel, który ma ostry języczek, nie jest za uprzejmy i wam dogryza. A jako rada jest 8 buław. Wyjedź, odpocznij, zmień może trochę klimat, miejsce.
Również wyjazdy pokazują w drugiej połowie czerwca. Także zmiana podejścia na taką twardą, na taką też weselszą pokazuje trójka buław. Zmień podejście, medytuj, żeby trochę się to rozjaśniło.